Cześć wszystkim. Chciałbym Was bardzo serdecznie powitać w kolejnej części podcastów Poznaj SKNB. Nazywam się Stanisław Budzeń i jestem tegorocznym prezesem zarządu SKN-u Biznesu. Hobbystycznie natomiast, tak jak słyszycie, przeprowadzam również podcasty z naszymi wspaniałymi gośćmi. Dzisiaj jest ze mną nasz specjalista do spraw CP, czyli Kuba Wałaszewski. Kuba zajmuje się Corporate Partnership w High School Business Challenge w międzynarodowej odsłonie. Cześć, Kuba.
Cześć, wielkie dzięki za zaproszenie. Bardzo miło mi, że mogę być częścią tego projektu.
Również bardzo dziękuję, że znalazłeś dla nas chwilę. Słuchaj, Kuba, pierwsze pytanie. Jaką radę dałbyś osobom, które dopiero co dołączą do SKN-u Biznesu w przyszłym roku akademickim?
Na pewno radą, którą dałbym wszystkim osobom dołączającym do SKN Biznesu, jest to, żeby jak najbardziej zaangażować się w prace projektowe od samego początku. Myślę, że SKN Biznesu jest takim miejscem, które zapewnia naprawdę interesujący zwrot inwestycji. Tą inwestycją tutaj jest czas, jest zaangażowanie w wiele różnych ciekawych inicjatyw i przede wszystkim próbowałbym wielu rzeczy, tak żeby zobaczyć, czy znajdziemy tutaj coś, co stanie się takim naszym konikiem, coś, w czym będziemy się czuli bardzo swobodnie i co będzie nam sprawiało dużo przyjemności. Dzięki czemu później, zostając absolwentami SKN Biznesu, nasi absolwenci mają większe pojęcie na temat tego, co chcą robić w życiu zawodowym.
Oj, myślę, że ta odpowiedź na pewno da dużo więcej insightów dla osób, które będą na nas aplikowały w październiku, niż niejedna przygotowana wcześniej ulotka. Jeszcze mam może takie bardzo podobne do pierwszego pytania, jednak trochę bardziej poszerzające ten temat takich może powiedzmy insightów, protipów do tego, jak w ogóle podchodzić do rekrutacji, do SKNB. Słuchaj, Kuba, czy miałbyś właśnie może jakieś protipy rekrutacyjne, jakieś sprawdzone rzeczy, które warto robić podczas rekrutacji, na przykład na drugim czy na trzecim etapie, w szczególności dla osób, które właśnie będą do nas aplikowały w przyszłym roku?
Jeżeli chodzi o takie protipy rekrutacyjne, to przede wszystkim nastawiłbym się tutaj na zrozumienie, że działalność w SKN Biznesu jest tak naprawdę pracą zespołową i należy wyzbyć się takiego egoistycznego podejścia do różnych działań. Należy z otwartością podchodzić do pomysłów innych osób i na pewno to również będzie sprawdzane podczas rekrutacji, tak? Więc starajcie się, drodzy kandydaci, nie popisywać przed składem oceniającym wasze wystąpienia podczas różnego rodzaju case studies czy rozmów, tylko bądźcie sobą i pokażcie, że umiecie pracować w grupie.
Dzięki bardzo za tą świetną odpowiedź. Myślę, że jest to idealne dopełnienie tego, co powiedziałeś nam w odpowiedzi do pierwszego pytania. Teraz może trochę z innej beczki, bo zależy nam również, żeby przedstawić, w jaki sposób wygląda praca nad poszczególnymi projektami. Ty zajmujesz się kontaktowaniem partnerów w międzynarodowej odsłonie High School Business Challenge. Czy mógłbyś trochę bardziej rozwinąć, czym właściwie zajmujesz się na tej pozycji i czym jest w ogóle ten projekt?
Obecnie biorę udział w projekcie High School Business Challenge, który jest konkursem przedsiębiorczości dla licealistów z krajów Grupy Wyszehradzkiej. W HSBC pełnię rolę menedżera międzynarodowego do spraw partnerstw korporacyjnych, co wiąże się z bardzo częstym wysyłaniem maili, umawianiem się na spotkania czy wideokonferencje z przedstawicielami bardzo dużych i znaczących korporacji, tak żeby później nawiązać współpracę i wspólnie promować nasze inicjatywy. Myślę, że rola w działce CP czy jako menedżer CP w każdym innym projekcie jest na pewno wartościowa dla osób, które lubią dużą ekspozycję na innych ludzi i w przyszłości planują pracować w zawodach, które są związane z częstymi rozmowami z klientem. Na pewno osobami, które najbardziej nadają się do takiej roli, są osoby odważne, które nie boją się powiedzieć, co myślą, a także potrafią w sposób składny i prosty opowiadać o tym, czego projekt dotyczy, potrafią go po prostu sprzedać.
Dzięki serdecznie, Kuba, za to, że znalazłeś dla nas trochę czasu i za, w szczególności te bardzo szerokie odpowiedzi, których udzieliłeś. Myślę, że na pewno przydadzą się one dla wszystkich osób, które zastanawiają się, czy do nas nie dołączyć, zarówno tych młodszych, które będą dopiero na pierwszym roku studiów, jak i tych starszych z drugiego czy z trzeciego roku. Jeśli chodzi o HSBC, no to tutaj myślę, że idealnie wszystko opisałeś, także wszyscy już teraz wiemy, z czym się je dany projekt, jak będzie on wyglądał zarówno w przyszłości, jak i teraz. Słuchaj, Kuba, dziękuję Ci jeszcze raz.
Dzięki, Stanisław, jeszcze raz za rozmowę. Mam nadzieję, że mogłem pomóc nowym kandydatom. Życzę wszystkim powodzenia.
Wam również bardzo serdecznie dziękuję za to, że byliście dzisiaj z nami. Mam nadzieję, że teraz wiecie już troszkę więcej na temat tego, jak wygląda rekrutacja, co robić, a czego nie robić podczas niej. No i w szczególności jesteście trochę bardziej obeznani z wiedzą, jak wygląda struktura High School Business Challenge i dlaczego warto aplikować właśnie do tego projektu. Ja Wam z całego serca dziękuję, no i mam nadzieję, że słyszymy się w następnym odcinku. Cześć!